Ten rok jubileuszowy papież Franciszek otworzył w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia uroczystym otwarciem drzwi Bazyliki Świętego Piotra. Diecezjalne rozpoczęcie obchodów roku jubileuszowego miało miejsce w minioną niedzielę. My dzisiaj właśnie zapaleniem i poświęceniem tej świecy rozpoczynamy nasze parafialne obchody roku jubileuszowego. Teraz zapalę tę świecę jubileuszową, naszą parafialną, która będzie świeciła przez cały rok, we wszystkie niedziele, uroczystości pańskie tutaj właśnie w naszym Kościele. Panie Jezu Chryste, światłości prawdziwa, oświecająca każdego człowieka przychodzącego na świat, ześlij Twoje błogosławieństwo na tę świecę i poświeć ją światłością Twojej łaski. Pozwól, aby ta świeca zapłonęła widzialnym ogniem i odpędzała ciemności nocy. I tak samo serca nasze zostały oświecone niewidzialnym ogniem, czyli światłością Świętego Ducha, unikając ślepoty wszelkich grzechów, aby oczyszczonym okiem duszy mogły dostrzec to, co podoba się Tobie i jest potrzebne dla naszego zbawienia, i abyśmy, zwyciężywszy ciemne moce tego świata, stali się godnymi osiągnięcia światłości nieprzystępnej. Albowiem Ty jesteś naszym Zbawicielem i chwałę oddajemy Tobie, z Ojcem Twoim, nie mającym początku, i z Najświętszym i dobrym i życiodajnym Twoim Duchem, teraz i zawsze i na wieki wieków.
Z bulli papieża Franciszka ogłaszającej jubileusz zwyczajny roku 2025. Duch Święty swoją nieustanną obecnością na drodze Kościoła promieniuje w wierzących światłem nadziei. Podtrzymuje ją jak pochodnię, która nigdy nie gaśnie, aby wspierać i ożywiać nasze życie.
Istotnie, nadzieja chrześcijańska nie zwodzi ani nie rozczarowuje, ponieważ opiera się na pewności, że nic i nikt nigdy nie będzie w stanie oddzielić nas od Bożej miłości. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co jest wysoko, ani co głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Dlatego nadzieja ta nie ustępuje w obliczu trudności. Opiera się na wierze i karmi się miłością, a tym samym pozwala iść naprzód w życiu. Święty Augustyn pisze na ten temat. Nie można żyć w jakimkolwiek stanie bez tych trzech uczuć duszy: wierzenia, ufania i kochania.